Jest co świętować. Niech nic was nie powstrzymuje. Jesteście młodzi, możecie zmienić ten świat na lepsze. Liczę na was. Spokój. Tak pan mówi, jakby czekała ich jakaś walka. Nie, ale wiele osób chętnie podciłoby im skrzydła. Poważne by umieli się bronić, tak jak dzisiaj. Jestem z Was dumny. To prywatna opinia profesora Madariagi, a nie całej szkoły Elite Way. Domyślam się. Jednego możemy być pewni. Z nimi nic nie wygra. Wystarczy jeden odważny, a będziemy ocaleni. Mamy za sobą zwariowane dni. Cała ta historia z lożą. Ale teraz zbliża się to, co najbardziej lubimy. Czyli. Wakacje. Racja. Wspaniale. Pojedziesz gdzieś z mamą? Masz jakieś plany? Nie, nie Jeszcze nie. Ale zamierzam codziennie leżeć do góry No Rzeczywiście. Przydadzą nam się wakacje. Szczególnie Jose. Biedaczka tyle wycierpiała. Odmiana dobrze jej zrobi. Nawet mi o niej nie wspomina. Jest uparta jak osiu. Od dwóch dni proszę, żeby odwiedziła Teo w szpitalu. Nie chcę, za żadne skarby. Nie rozumiem jej. Przecież uwielbia Teo. Jest w nim zakochana. Wiesz co? Zrobimy jak w przysłowiu. Jeśli Mahomet nie chce przyjść do góry, zaciągniemy go tam siłą. To przysłowie chyba brzmi inaczej. Nieważne, drobna modyfikacja. Skoro Luhan nie chce odwiedzić Teo, zaciągniemy ją tam siłą. Uparta oślica. Wyciągniesz Teo ze szpitala i przywiedziesz go do Luhan. Chyba źle z Tobą. Zaszkodziłaś ci kawa. To Luhan zaciągniemy siłą do szpitala. Nie zrozumiałem. Do kogo ja mówię? Zdradziłem zasady mojej rodziny. To zawiodłem przyjaciół. I naraziłem życie Teo. Nie wiem, jak ja z tym pozbieram. Giovanni. Rzeczywiście, namieszałeś. Ale pamiętaj, że rodzina i przyjaciele zawsze będą cię wspierać. Mogę na was liczyć? Jasne. Teraz spokojnie to przemyślisz, a później powiesz wszystkim, że żałujesz. Musisz porozmawiać z ludźmi Przeprosić ich i się zmienić Tylko czy dam radę Nie wiem, kiedy wezwą mojego ojca Jaka jest decyzja szkoły Wyjedźmy z miasta We trójkę Od razu poprawi ci się humor Tak, Chcecie, żebyśmy gdzieś pojechali? Pewnie. A ja znalazłem fajne miejsce. Jakie? Jedziemy do Kanady. Koniec z zamartwianiem się. Jedziemy do Kanady. Dobry pomysł. A po powrocie zobaczymy, czy pozwolą mi zostać w szkole. Madariaga obiecał, że się za tobą wstawi. Nie masz się czego bać. Giovanni, pójdziesz za mną. Teraz rozumiecie, czemu wolałem nie cieszyć się na zapas! Zamiast iść na lekcję, mogłabyś odwiedzić teo. Biedaczek, nic się to nie kosztuje. Przestańcie zawracać mi głowę. Powiem ci jedno. Lepiej żałować, że się poszło Niż odwrotnie To prawda Przynajmniej będziesz miała czyste sumienie, że coś zrobiłaś Najgorsze są wątpliwości Co by było, gdyby To niezdrowe Dajcie mi spokój, bo pewnego dnia nie wytrzymam i dam wam popalić. Wtedy powiecie, że oszalałam. Skoro nie chcesz rozmawiać o swoim ukochanym Teo, pomówmy o wakacjach. Chętnie pojechałabym w jakieś nowe miejsce. Daleko stąd. I nie żeby był śnieg. Macie jakieś plany? No, pues no, mira, la es que yo... Może odwiedzę mamę i siostrę. Albo one przyjadą. Nie wiem. Ja zostaję w szkole. Choć wyjazd to dobry pomysł. Nie widywałabym Teo przez jakiś czas. Nie udawaj. Marzę, żeby go pocałować. A ty chyba zapomniałaś, że masz z mamą na pieńku. Zachciało ci się śniegu, ale musisz mieć jeszcze jej pozwolenie. Ma Po waszej ostatniej kłótni może się nie zgodzić. Wystarczy, że ktoś jej powie Alma jest boska, kochamy cię I od razu zapomni o naszej kłótni Chyba przesadzasz Znam ją lepiej od ciebie To prawda Cześć, dziewczyny Właśnie o tobie mówiłyśmy W samych superlatywach Nie macie lekcji? Planujemy wakacje. Ty będziesz pracować? Jak zawsze. Muszę was zostawić, mam coś do załatwienia. Miło was spotkać. Myślałam, że nie przyjedziesz. Nie pozwolę, by twój ojciec tak cię traktował. Zaopiekujesz się Tobą. Od tego jestem. Muszę Ci tyle powiedzieć. Mija to kretynka. Dobrze wiem, że mama urządza ten spektakl, by wzbudzić moją zazdrość. Nie sądzę. Ona naprawdę lubi mnie. Daj spokój. Próbuję wbić mi szpilę. Przyszła i ledwie się przywitała. Nie dam się na to nabrać. Czyżby? Wiem, co mówię.